Więc siema, siema, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie gramy Polish Car Driving. No i tu mamy nowy spawn tracker. Bardzo mi się podoba. Możecie napisać w komentarzach, kiedy będzie DW205. No i dobra, więc sobie jedziemy. Dobra. Najpierw będzie tutaj. Mamy naczepy. Malechowo, Malechówko, Ollenberg, Darłowo. Mamy te drewna. Mamy te. Dobra, pojedziemy. Mamy te żółte te naczepy. Tu mamy gravel, cement. No i tu tyle z tego będzie chyba. Bardzo piękny spawn. Jak najbardziej. O kurczę, widzowie. Tak wygląda te Iveco w środku. Zobaczcie. Aj, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. I mamy dino koło Oktana. Mamy dino koło Oktana. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że tam jest dino, ale szkoda, że się nie da wchodzić do dino. Szkoda, szkoda. Wam coś pokażę. Bo się da wjechać za XT. Tam, gdzie jest Coming Soon. No więc wam pokażę to. Koło Oktanu mamy dino tam. Zaraz wam to zresztą pokażę. O tam widzimy dino, o tam. No i da się jechać. Ale tu mamy już ścianę. Tak wygląda to. Więc sobie mam... A, taki fajny.
Dobra, więc sobie tu skręcamy. No i tu mamy Dino. Tak, Dino. Zobaczcie, Dino. No i to ma wejście, ale szkoda, że się nie da chodzić. Więc to chyba tyle, więc.